Ja. Z popiołu wstałem, choć nie miałem nic, tylko ból na plecach i milczący krzyk. Dziś idę dalej, bo mam dla kogo żyć. Moje kochane dzieciaki trzymają mnie przy tym świecie. Choć kiedyś chciałem odejść, zamknąć drzwi, to nadzieja we mnie rozpaliła płomień dni. I wiem na pewno, nie poddam się już nigdy, bo mam dla kogo być silny. Jako dziecko nie dostałem nawet szansy na sen. Zamiast ciepła i miłości ból wbijał się jak cierń. Wciąż pamiętam te wieczory, gdy świat przygasał w oczach, a jedynym nauczycielem była samotność i bezsilności mocna. Nieraz myślałem, że zniknąć to jedyny krok, że skończyć to wszystko to sposób, żeby ucichł wzrok. Ale wewnątrz już coś tliło się jak iskra pod popiołem. Coś mówiło: jeszcze przetrwasz, jeszcze powstanę z tobą. Z popiołu wstałem, choć nie miałem nic, tylko ból na plecach i milczący krzyk. Dziś idę dalej, bo mam dla kogo żyć. Moje kochane dzieciaki trzymają mnie przy tym świecie. Choć kiedy chciałem odejść, zamknąć drzwi, to nadzieja we mnie rozpaliła płomień dni. I wiem na pewno, nie poddam się już nigdy, bo mam dla kogo być silny. Upadałem na kolana, gdy los bił mnie bez przerwy, lecz każdy upadek nauczył, jak wstawać jeszcze pewniej. To były wojny, bez mapy, bez tarczy, bez broni, a jednak przeżyłem je, choć byłem całkiem młody. Czasem pytałem siebie, czemu los mnie tak wybrał, czemu musiałem się zahartować jak zimna stal. A dziś już wiem, to miało ukształtować serce, bym mógł teraz dać ciepło tym, co kocham najwięcej. Z popiołu wstałem, choć nie miałem nic, tylko ból na plecach i milczący krzyk. Dziś idę dalej, bo mam dla kogo żyć. Moje kochane dzieciaki trzymają mnie przy tym świecie. Choć kiedyś chciałem odejść, zamknąć drzwi, to nadzieja we mnie rozpaliła płomień dni. I wiem na pewno, nie poddam się już nigdy, bo mam dla kogo być silny. Teraz patrzę w oczy moich dzieci i wiem, że muszę być tym człowiekiem, którego sam kiedyś chciałem mieć. Dla nich każdy dzień ma cel, każdy oddech ma wagę. Dla nich staje się lepszy dzień po dniu, krok po kroku odwagę. One dały sens historii, której kiedyś się bałem. Napisały nowy rozdział, choć byłem w nim prawie złamany. Nie chcę wracać do mroku, mam światło obok siebie. Ich małe dłonie trzymają mnie silniej niż trzymało mnie niebo. Z popiołu wstałem, choć nie miałem nic, tylko ból na plecach i milczący krzyk. Dziś idę dalej, bo mam dla kogo żyć. Moje kochane dzieciaki trzymają mnie przy tym świecie. Choć kiedyś chciałem odejść, zamknąć drzwi, to nadzieja we mnie rozpaliła płomień dni. I wiem na pewno, nie poddam się już nigdy, bo mam dla kogo być silny.